Wszyscy wiemy, że rząd wydaje pieniądze. No dobrze, ale skąd właściwie je ma? W tej analizie, bazując na naszym materiale źródłowym, zajrzymy za kulisy finansów publicznych. Spojrzymy na nie z perspektywy wolnorynkowej, żeby odkryć mechanizmy i konsekwencje, o których, no cóż, nie mówi się na co dzień. Zacznijmy od cytatu, który według naszego źródła powinien wisieć w każdym ministerstwie finansów. Słowa Margaret Thatcher działają jak zimny prysznic. Nie ma czegoś takiego jak publiczne pieniądze. Państwo samo w sobie nie tworzy bogactwa, ono tylko przesuwa pieniądze zabrane wcześniej podatnikom. I to jest absolutnie fundamentalne założenie, o którym musimy pamiętać. No dobrze, to przejdźmy do sedna. W jaki sposób państwo zasila swój budżet? Nasz materiał źródłowy wskazuje na trzy główne, choć trzeba przyznać, bardzo od siebie różne metody. I tutaj nasze źródło używa, powiedzmy sobie szczerze, dość mocnych sformułowań. Opodatkowanie to konfiskata bezpośrednia, proste. Pożyczanie to z kolei konfiskata odroczona, bo przecież dzisiejszy dług to jutrzejsze podatki, prawda? No i wreszcie inflacja. To konfiskata ukryta, która po cichutku, dzień po dniu zjada wartość naszych oszczędności. W gruncie rzeczy trzy twarze tego samego zjawiska. A teraz zajmijmy się dwoma pojęciami, które w publicznej debacie są mylone, no nagminnie. Zrozumienie, czym różni się deficyt od długu, jest absolutnie kluczowe, żeby zobaczyć prawdziwą skalę finansowych problemów państwa. Wyobraźmy sobie to tak. Mamy wannę. Deficyt to jest strumień wody, który leci z kranu i napełnia tę wannę. To ta roczna różnica między tym, ile rząd wydał, a ile zebrał z podatków. A dług publiczny to jest cała ta woda, która już w wannie jest. Suma wszystkich deficytów z poprzednich lat. Krótko mówiąc, deficyt pokazuje, jak szybko przybywa wody, a dług, jak blisko jesteśmy powodzi. I tu mamy genialną analogię z naszego materiału, która pomaga to wszystko sobie poukładać. Kiedy słyszymy, jak politycy chwalą się, że zmniejszyli deficyt, to wcale nie znaczy, że dług spada. Absolutnie nie. To tak, jakby kierowca pędzący w stronę przepaści zdjął trochę nogę z gazu. Samochód wciąż jedzie w złym kierunku, tylko odrobinę wolniej. Dług wciąż rośnie. No właśnie, bo dług publiczny to nie jest tylko problem przyszłych pokoleń. On ma swoje bardzo realne, destrukcyjne skutki dla gospodarki tu i teraz, zanim jeszcze dojdzie do jakiegokolwiek kryzysu. Zobaczmy, jakie są te ukryte, niewidoczne na pierwszy rzut oka koszty. Kluczowe pojęcie, na które wskazuje nasze źródło, to tak zwany efekt wypychania. O co tu chodzi? Pomyślmy o tym w ten sposób. Ilość kapitału w gospodarce, tych wszystkich oszczędności, jest ograniczona. Kiedy rząd wchodzi na rynek i zaczyna masowo pożyczać pieniądze, to działa jak gigantyczny odkurzacz. Wysysa kapitał, który w normalnych warunkach poszedłby na rozwój prywatnych firm.
A jak to wygląda w praktyce? To bardzo proste. Rząd wypuszcza na rynek obligacje, banki i fundusze inwestycyjne patrzą na to i myślą: o, pewna, bezpieczna inwestycja, no i kupują je na potęgę. Efekt? Miliardy złotych, które mogły sfinansować nową linię produkcyjną w fabryce albo badania nad nowym lekiem, płyną prosto do budżetu państwa. Prywatne, produktywne inwestycje są zastępowane przez publiczną konsumpcję. I to wszystko prowadzi nas do kolejnego, dość niepokojącego pytania. Czy te oficjalne statystyki, które widzimy w mediach, te wszystkie liczby i wskaźniki, czy one na pewno pokazują nam cały prawdziwy obraz finansowych zobowiązań państwa? Bardzo często ekonomiści i politycy uspokajają nas, pokazując wskaźnik długu do P K B. Mówią, że dopóki jest on na przykład poniżej sześćdziesięciu procent, to w sumie nic się nie dzieje. Nasz materiał źródłowy jest wobec tego wskaźnika, mówiąc delikatnie, bardzo sceptyczny. I tu dochodzimy do czegoś, co można nazwać statystyczną sztuczką. Zobaczmy, jak liczy się P K B. Jednym z jego składników są wydatki rządowe, oznaczane literką G. I teraz uwaga. Kiedy rząd pożycza miliard, to licznik we wskaźniku dług do P K B rośnie, zgadza się, ale kiedy ten pożyczony miliard wydaje, to rośnie też mianownik, czyli samo P K B. W ten sposób rząd może za pomocą długu sztucznie pompować P K B, co sprawia, że cały ten wskaźnik wygląda o wiele lepiej niż jest w rzeczywistości. Ale to nie wszystko, bo ten oficjalny, podawany w wiadomościach dług to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Pod powierzchnią wody czają się gigantyczne, kompletnie pomijane w statystykach zobowiązania, które państwo złożyło swoim obywatelom. Mówimy tutaj o tak zwanych zobowiązaniach ukrytych. I największym z nich jest oczywiście system emerytalny. To są obietnice wypłaty świadczeń dla milionów ludzi w przyszłości. Tych obietnic nie księguje się jako długu, ale w praktyce czym one są, jeśli nie długiem państwa wobec przyszłych emerytów? No dobrze. To co w takim razie się dzieje, kiedy ten dług rośnie i rośnie, aż dochodzi do punktu krytycznego? Zobaczmy teraz, jakie mechanizmy rządy stosowały w historii, żeby sobie poradzić z zadłużeniem, które wymknęło się spod kontroli. Otóż państwa bardzo rzadko spłacają swój dług. Zamiast tego one go rolują. Czyli gdy zbliża się termin spłaty starych obligacji, rząd po prostu emituje nowe, a pieniądze od nowych inwestorów przeznacza na spłatę tych starych. Nasze źródło nazywa to wprost. I to jest naprawdę mocne porównanie, legalną piramidą finansową. I taki system działa, ale tylko dopóki na rynku jest zaufanie. Problem zaczyna się w momencie tak zwanego buntu obligatariuszy, czyli kiedy inwestorzy nagle tracą wiarę w to, że państwo jest wypłacalne i przestają kupować jego dług. Wtedy odsetki lecą w kosmos, a państwo staje przed dramatycznym wyborem: bankructwo albo... Albo sięga po ostatnią deskę ratunku, monetyzację długu.
Kiedy nikt inny nie chce już pożyczać rządowi pieniędzy, do gry wkracza bank centralny. Zaczyna po prostu drukować pieniądze i za nie skupować rządowe obligacje. Oczywiście dzisiaj ten proces znamy pod bardziej elegancką nazwą luzowanie ilościowe, czyli Q E. Jak to działa? W sumie banalnie prosto. Skarb Państwa emituje papiery dłużne, których rynek już nie chce. Wtedy do akcji wkracza bank centralny, tworzy nowe pieniądze, dzisiaj już cyfrowo, dosłownie z powietrza, i wymienia je na te obligacje. I proszę, rząd ma świeżą gotówkę, którą może dalej wydawać w gospodarce.
I tu dochodzimy do absolutnego sedna sprawy. To nie jest żadne rozwiązanie problemu, to jest jego transformacja. Dług publiczny zostaje zamieniony na inflację. Zostaje spłacony przez spadek wartości pieniądza, co jest tak naprawdę ukrytym podatkiem, który uderza w oszczędności nas wszystkich.
Zbliżamy się powoli do końca, więc zastanówmy się, co to wszystko tak naprawdę oznacza dla naszych pieniędzy, dla naszych oszczędności, dla naszych inwestycji.
Nasz materiał kończy się niezwykle trafną analogią. Obligacje skarbowe, które tak często uważa się za najbezpieczniejszą inwestycję świata, za taką bezpieczną przystań, są tu porównane do gorącego kartofla. To jest tak naprawdę roszczenie do przyszłych podatków i każdy, kto je trzyma, ma cichą nadzieję, że zdąży je podrzucić komuś innemu, zanim cała ta muzyka ucichnie.
I to wszystko zostawia nas z jednym, niezwykle prowokującym do myślenia pytaniem. Skoro dług publiczny to tak naprawdę roszczenie wobec przyszłej pracy i produktywności kolejnych pokoleń, to jaką faktyczną wartość ma ten rzekomo bezpieczny składnik w naszym portfelu inwestycyjnym? Dziękuję.